To dobra rodzina. Tam naprawdę nie ma czego szukać.
Acustone. Słuszny wybór.
Zosia ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Antka dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Numer 1 na kaszel suchy i mokry.
Kiedy mój Tadzio zaczyna chorować, nie czekam, aż infekcja się rozwinie. Od razu sięgam po odpowiedni lek. Wybieram Lipomal. Syrop z wyciągiem z lipy przeznaczony do stosowania w pierwszej fazie infekcji. Lipomal to bezpieczne rozwiązanie, które wspomaga w kaszlu, przeziębieniu i w stanach gorączkowych.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych i przeziębieniu.
W Rossmannie mega Ci się opłaca. Teraz przeciwzmarszczkowy krem L'Oreal 18,49, żel do higieny intymnej Biały Jeleń 8,49, a szampon Isana tylko 3,99. Więcej mega okazji znajdziesz w Rossmannie. Mega Ci się opłaca.
Punktualnie. Jazda.
Perfekcyjnie zaplanowany napad na bank.
Jesteśmy w domu, braciszku. Wychodzimy.
10 minut.
Zacieramy ślady. Wszyscy do likwidacji.
Dzisiaj o 21:40 w Czwórce.
Właśnie pokazujemy wam prawie wszystkie zbrodnie, które zostaną popełnione w najbliższym czasie w uroczysku.
No to po co was do tego przydzielili?
Prawie wszystkie zbrodnie. Pozostałe czekają na was w czwórce od poniedziałku do czwartku o 20.
Wpadli w pułapkę, z której nie ma wyjścia.